Cześć kochani, witajcie w świecie Toca Life World. Zapraszam Was dzisiaj na magiczną podróż. Znajdujemy się w lesie, w którym znajduje się przejście do tajemniczego ogrodu. Ojejku, wiesz co, Kasiu? Ty chyba źle się ubrałaś do lasu na wycieczkę. Powinnaś mieć spodnie, plecak i wygodne buty. Oj, a ja myślałam, że to będzie taki romantyczny spacer po lesie, na polanie z kwiatkami, wśród zwierzątek dzikich. O rany, ty chyba się naoglądałaś za dużo jakichś bajek. Nie, idziemy na kemping. To co, robimy dziewczynom jakiegoś psikusa? Nie no, poczekaj jeszcze chwilę. Podrzucimy im jakąś jaszczurkę albo węża. Witam wszystkich, kochani, na obozie harcerskim. Świetnie się składa, że jesteście tutaj w takim komplecie, idealnie dobrani parami. Jest kilka zastrzeżeń. Zakaz zbliżania się do wody i do wodospadu, bo to grozi czymś... A zresztą nieważne. Po prostu trzymajcie się blisko mnie. O nie, proszę pani, tu jest mnóstwo robaków. I jeszcze są jaszczurki i węże. Proszę pani, nie, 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 nie. Ja się boję, ja się boję. Strasznie. Poza tym ubrudziłam się. Ojej, kochana, w takim razie idź tam koło wody i się porządnie umyj. Ach, źle się ubrałaś na ten kemping. Nie mam ochoty spędzać z nimi czasu. Nie, nie będę. Za to wolę spędzać czas z tą uroczą wiewiórką. O, jest przesłodka. Przeskoczę sobie teraz tutaj na kamień i tutaj na te listki. O nie, wpadłam do wody. Pomocy! Muszę podpłynąć w tę stronę. Ojej, ojej, to mnie wciąga, to mnie wciąga. Halo, halo, gdzie ja jestem? Halo, czy ktoś mnie widzi? Ups, wydaje mi się, że spadłam prosto z nieba. O rany, ja znam to miejsce. Ja czytałam kiedyś taką książkę. Zaczarowany ogród i to wygląda tak samo. Tylko tam się przechodziło przez drzwi. A ja właśnie przepłynęłam przez wodospad. O, to miejsce jest piękne, niczym z bajki. Wspaniałe łóżko pośrodku ogrodu. Mnóstwo kwiatów. O, jaki uroczy koszyczek. Do tego koszyczka mogę sobie włożyć kwiatki. Och, to jest wymarzone miejsce dla mnie. Chodź, wiewióreczko, chodź, sprawdzimy, co tutaj jest dalej. <gasps> Tajemnicze drzwi. Puk, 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 puk. Halo, halo, czy ktoś tam jest? O, drzwi się otworzyły, ale niestety nikogo nie ma w środku. To jest naprawdę tajemnicze miejsce. Naprawdę, chyba trafiłam do jakiegoś raju. O, Aż się strasznie zmęczyłam. Tajemniczy ogród został odkryty. Tajemnicze miejsce zostało znalezione. Przejście zostało odkryte. A na ziemi nasza bohaterka. Ojejku, bidulka zasnęła. A w tym samym czasie po drugiej stronie ogrodu wróciła właścicielka tego łóżka. Och, jak dobrze znowu być w domu. Ach, w moim pięknym ogródku. Co? Co to za wiewiórka? Halo, kochana. Och, wiewióreczko, zaklęta i piękna, skąd ty się tutaj wzięłaś? Co? Możesz mi szeptać do ucha. Ja rozumiem mowę zwierząt. Co takiego? Przyniosła ci dziewczynka? Ona jest tutaj? Nie, to niemożliwe. Niemożliwe, żeby ktoś odkrył to miejsce. Gdzie ona się skrywa? Gdzie jest ta zabłąkana dziewczynka? Jak ona odkryła przejście do magicznego ogrodu? Mówmy szeptem, bo chyba bidulka zasnęła. Kochanie, kochanie, wstawaj, wstawaj. O, wiewiórko, obudź ją. O, co się dzieje? Och, miałam taki wspaniały sen. Mamo, mamo, śniło mi się, że trafiłam do zaczarowanego ogrodu. Nie, to nie był sen. Pomocy, pomocy, pomocy! Wiewiórko, ratuj! Jak ja mam wrócić do domu? Którędy? W którą stronę? Mamo, tato, przyjaciele z kempingu, gdzie jesteście? Cichutko, kochanie. Nie krzycz tak, już spokojnie. Nie bój się, jestem tutaj. A! Kim pani jest? Wiewiórko, chodź tu. Chodź tu, moja puchata przyjaciółko. Kim ty jesteś? Odejdź ode mnie, odejdź, nie zbliżaj się, nie rób mi krzywdy. Kochanie, ja tu mieszkam. To ty wtargnęłaś do mojego zaczarowanego ogrodu. Zaczarowanego? Wiedziałam! To miejsce jest właśnie takie, jak opisane w książce. Zaczarowany ogród, magiczny ogród, do którego przechodzi się magicznym przejściem, nieznanym nikomu. No właśnie, kochanie, jak ty je odkryłaś? Bo ja wpadłam do wody, wciągnął mnie wodospad, no i jakoś tak wyszło. Ale jak ja wrócę do domu? Moi przyjaciele z kempingu się o mnie martwią. Spokojnie, kochanie. Tutaj czas płynie nieco inaczej. Usiądź, napijemy się leśnej herbatki. Proszę, wiewiórko, zrób nam miejsce, a my sobie porozmawiamy. Och, jaka wspaniała ta herbatka! Jest przepyszna! Ależ oczywiście, zrobiona tylko i wyłącznie z herbaty, która rośnie w moim ogródku. Powiedz, kochanie, czy już czas? Jesteś gotowa, aby wrócić do twojego świata?
Nie, nigdy nie będę. Ja chcę tu zostać na zawsze. Albo chociaż pozwól mi do siebie przychodzić, odwiedzać cię. Nikomu na to nie pozwalam. To miejsce jest zaczarowane. Jeżeli ktoś się o nim dowie, to po mnie. Zniszczy mnie, złapie, zrobi badania, przeprowadzi dochodzenie, skąd, gdzie i jak. Nie możesz. To musi zostać tylko i wyłącznie w twojej głowie. I pamiętaj, nikomu o tym nie mów. Dlaczego? Powiem swojej koleżance. Oj, obawiam się, kochanie, że nikt ci nie uwierzy. Nie płacz, moja przyjaciółko, nie płacz. Może kiedyś się spotkamy. Zabierz ze sobą wiewiórkę. Będzie ci zawsze o mnie przypominać. Ale ja bym chciała zostać. Ja bym chciała. Niestety. Hokus pokus, czary mary. Wróć do świata, skąd przybyłaś. Poszło szybko, ale teraz to nawet mi jest szkoda. Już zaczynam za nią tęsknić. Ała, ała, ojejku, utknęłam. O, i już jestem. Znowu mam wrażenie, że spadłam z nieba. Chodź tutaj, wiewiórko, muszę cię uratować. Już powoli wychodzimy. <gasps> Uratowane. Ojejku, faktycznie, nikt nawet mnie nie szuka. Idę, idę, idę na mój obóz. Przepraszam, że nie było mnie tak długo, ale byłam w innym, nie, byłam przy wodzie. Ależ kochanie, nie było cię dosłownie 5 sekund. Ty zdążyłaś się umyć? 5 sekund? Naprawdę? Nie, nie było mnie zdecydowanie dłużej. Ojejku, jesteś cała mokra. Usiądź przy ognisku i się ogrzej. Chłopcy, mam dla was zadanie. Musicie pozbierać gałęzie i drewno w lesie, tak aby ognisko było jeszcze większe. Co się z tobą dzieje? Masz jakąś taką dziwną minę. Co się stało? Zobaczyłaś wilka w lesie? <laughs> Czy co? Ja coś ci powiem w sekrecie. Znalazłam przejście do tajemniczego ogrodu, spotkałam tajemniczą wróżkę, byłam u niej w świecie. Ma przepiękny ogród, śpi w ogrodzie, ma łóżko z baldachimem. No mówię ci, musisz tam kiedyś się ze mną wybrać. Co ty bredzisz? O rany! Chyba cię ugryzło coś. Chyba jesteś chora. O, pokaż. Nie, nie, no nie masz gorączki. O rany, co za głupoty. Wiedziałam, że tak będzie. Tylko ty, wiewióreczko, możesz mnie teraz zrozumieć. Tylko ty mi uwierzysz, jaka przygoda mnie spotkała. O nie, teraz nikt mi nie uwierzy. Ale nie szkodzi. Teraz to tylko ja będę znała tę historię. Oj, a co to? Och, z wody przyskoczyła żabka. Żaba w koronie? W kolorze zielonym? Ej, to by się zgadzało. Księżniczko, księżniczko, to ty? Kum, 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 kum.
Ach, to ty mnie odwiedziłaś. Fantastycznie. Och, teraz już nie potrzebuję, aby ktoś mi uwierzył. Teraz mi wystarczy moja dwójka nowych przyjaciół. Mam nadzieję, że ta krótka historyjka Wam się spodobała. Koniecznie zostawcie kciuka do góry i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi historyjkami. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!